Hej wszystkim! Przyszliśmy dzisiaj z Moriskiem na borowiki. Pokaż się, Moris. No, ale jak na razie to tylko takie coś. <laughs> A borowika nie ma. Trzeba będzie chyba nazbierać muchomorów, żeby na pusto nie wrócić. Nie, Morisek? Dobra, idziemy szukać dalej. No i zobaczcie, dopiero co nagrałam filmik z tymi muchomorami i akurat trafił się jakiś borowik ładny, zobaczymy. Wykręcimy go. Ale chyba będzie... Nie, zaraz nożyka użyję. Obeszło się bez nożyka. Dobra, jest pierwszy borowik. Zobaczymy, rozejrzymy się dookoła, może będzie ich więcej. No, mam nadzieję, że zdrowy. Nie, no i obok był drugi. Ale jaki gigant! Ja pitole! Och! Zobaczcie. Oh my god. Aż się <laughs> Moris dziwnie na tego grzyba popatrzył, takie wytyfy, co to? Kurde, a kani ile tu jest. Jakbym chciała zbierać kanie, to mogłabym już iść do domu. Ale nie po kanie tu dzisiaj przyszliśmy. Nie, Moris? Moris idzie zobaczyć, co to rośnie, co to. No kanie, Moris. Tylko nie depcz. No. Ale ładne. Boże. Co to, Moris, jest? Kania. No, na serio. No nic, Moris. Szukaj borowików, a nie kani. No. No i niestety więcej borowików nie znaleźliśmy, ale fajne podgrzybeczki malutkie. Tu, tu. Tam. Tu widzę dookoła ich rośnie trochę. Pozbieramy.
Nie, jeszcze los jednak jest dla mnie łaskawy. <laughs> I znalazłam jeszcze jednego na łące, zobaczcie. A tam właśnie chyba coś przebiegło. Tak mi coś śmignęło. Zaraz go wyrwiemy. Moris. <laughs> Jest. Dobry jest. O, jaki ładniutki, zdrowiutki borowiczek. Jeszcze się tu rozejrzymy, może będą. Mam nadzieję. Tak, Moris, to jest idealny moment na to. <laughs> Jezu, co za pies. Dobra, szukamy dalej. No i czas wracać do domu. Pogoda nam się spierdzieliła. Zaczyna padać, wieje. Ale chociaż jest parę grzybów. Tak, i Moris też już gotowy jest do jazdy. Siedzi sobie ładnie, tak? Tylko pasy trzeba zapiąć, tak, Morisek? Pasy trzeba zapiąć? No. <laughs> Nie no, ale tutaj to takie sztosy rosną, że hej. Zaraz zadzwonię do koleżanki, może ona <laughs> chociaż będzie chciała, bo no takie piękne, duże, zdrowe, że aż mi szkoda zostawić je.